Hej, w tym filmie zaczniemy sobie odpowietrzać kaloryfer, czyli idzie okres grzewczy. Większość osób zaczyna mieć problemy z tym, że kaloryfer nie daje rady dobrze grzać, czyli grzeją powiedzmy sobie poszczególne żeberka, pierwsze, drugie, trzecie, natomiast już te dalsze w kaloryferze przestają grzać, są po prostu zimne. Odpowietrzanie kaloryfera może sobie zrobić każdy, jeżeli to ogląda jakaś kobieta i czuje, że jej zbyt zimno w kuperek, to żaden problem, żeby samemu go sobie odpowietrzyć, bo to jest naprawdę banalnie proste. Pierwsza sprawa, którą należy na początku się kierować, to jeżeli tutaj macie pokrętło do sterowania temperaturą w kaloryferze, to musicie je zakręcić całkowicie, czyli tak, żeby woda w ogóle nie leciała, czyli zamykacie po prostu przejście wody tutaj na pokrętle. Kolejna sprawa, szukacie klucza, który będzie dopasowany dobrze do tej tulejki tutaj. Tu jest śruba, którą możecie odkręcać i jeżeli dobrze dopasujecie już śrubę, może to być nie tylko klucz taki zwykły, jak ja mam tutaj, ale może być także, a nawet może i lepszy, klucz francuski, czyli klucz z pokrętłem, który możecie sobie dostosować do dowolnego rozstawu. Kolejna sprawa, miseczka. Miska na wodę jest niezbędna, dlatego że na początku, jeżeli kaloryfer jest zapowietrzony, to będzie wylatywało z niego syk powietrza tylko, czyli się będzie odpowietrzał, a potem w zasadzie zacznie lecieć już tylko woda i niekoniecznie czysta woda. I musicie czekać do tego momentu, aż zacznie lecieć woda, bo dopiero to będzie oznaczało, że kaloryfer jest dobrze odpowietrzony. Czyli miskę musicie podłożyć tutaj pod to miejsce, gdzie będziecie odkręcali tą tulejkę, żeby po prostu potem woda sobie do niego Tutaj czasami, jeżeli będziecie używali jednego klucza, to może się okazać Wam, że zacznie się kręcić też całe tutaj przejście, całe kolanko z regulatorem ciepła, dlatego musicie mieć drugi klucz, aby przytrzymać śrubę z drugiej strony, aby ona się nie obracała, a tylko pierścień z przodu od strony kaloryfera, żeby się obracał, żeby go spokojnie odpowietrzyć. Podłóżmy miskę. Już upuściłem trochę powietrza. Podukładam miskę, trzymam ją sobie na kolanie, aczkolwiek może ktoś to rozwiąże jakoś łatwiej. Nie wiem, czy słyszycie, jak się odpowietrza powietrze. Schodzi powietrze z kaloryfera. I tak należy przeczekać do tego czasu, aż przestanie w ogóle uchodzić to powietrze. Zacznie po prostu cieknąć woda. Powietrze niekoniecznie będzie pachniało, że zacznę komentarz, bo ono już jest zleżałe. Jak po roku odpowietrzacie, zobaczcie, ile powietrza było. To znaczy, że do połowy ten kaloryfer by na pewno nie grzał. Dosyć mocne ciśnienie. Czekamy, czekamy i tak możemy naprawdę czekać dużo. Jeżeli macie inne kaloryfery, nie taki stary typ, że zwykłe żeberka, tylko ten nowszy, powiedzmy, typ, takie białe, obudowane, to możecie mieć albo tutaj regulację, zawsze regulację przy regulatorze ciepła będziecie mieli, czyli śrubę jedną odkręcacie od strony kaloryfera, ten większy pierścień, żeby wam powietrze uchodziło. Ewentualnie w tych... O, cieknie woda już normalnie, czyli musimy to zakręcić.
Leci dużo wody, ale mamy miskę, więc się nic nie dzieje. Mocno dokręcacie, aczkolwiek pamiętajcie, jeżeli to do facetów teraz szczególnie, jeżeli zakręcacie, to nie róbcie tego na chama, bo możecie przerwać gwint czasami. Jak przerwiecie gwint, no to będziecie mieli zimę bez kaloryfera. No, mocno dokręcone, kaloryfer odpowietrzony. Wody dużo nie uleciało, ale zawsze to już pokazuje, tak jak mówiłem, brudna, zawsze to już pokazuje, że jest kaloryfer dobrze odpowietrzony. I pamiętajcie, jeżeli macie nowszy typ kaloryfera, nie taki stary typ jak ja mam tutaj, to macie czasami na grzbiecie kaloryfera inny odpowietrznik, czyli jakiś korek, który można podnieść, ewentualnie zawleczkę i ona także będzie Wam odpowietrzała kaloryfer. Ewentualnie, jeżeli jesteście hydraulikami, możecie sobie założyć takie wajchę, jak ja mam tutaj. Mógłbym ten kaloryfer bez problemu odpowietrzyć tą wajchą, ale chciałem Wam pokazać, jak to robić na każdym typie kaloryfera. To, co pokazałem Wam tutaj przy pierścieniu regulującym ciepło kaloryfera, dotyczy wszystkich typów kaloryferów, jakie tylko macie, bo zawsze ten pierścień będzie, dzięki niemu będzie można odpowietrzyć każdy kaloryfer. Pierścień poluzować, tak jak pokazałem w filmie. I na tym polega cała sztuczka. Dzięki za obejrzenie filmu. Cześć!